Witamy serdecznie, Paulina Pawlarczyk.
Agnieszka Kaczmarek.
Słuchajcie, chcemy zabrać Was w podróż pełną totalnych doświadczeń.
I opowiemy, jak to uwzglę- jak uwzględniać doświadczenia, żeby uniknąć efektu Tarantino.
Pulp Fiction. Słuchajcie, taka znana scena, jak Travolta tańczy z Umą Thurman. No i o co tutaj w tym wszystkim chodzi? Słuchajcie, Travolta dostaje ekstra zadanie od swojego szefa, żeby zaopiekować się jego żoną. Tylko on jest totalnie nieprzygotowany, tak? On nie wie, kto to jest, jaki ma temperament, więc zaczyna się od niezobowiązującej rozmowy przy szejku, a kończy się twistem na scenie w samych skarpetkach. I teraz zastanówcie się, jak to może wyglądać dalej.
Dodam jeszcze, że skarpetki były dziurawe i teraz wyobraźcie sobie, że John Travolta jest waszym doradcą, a Uma Thurman kluczowym klientem, gdzie nieprzygotowany zespół obsługuje kluczowego klienta, no i niekiedy okazuje się, że musi sam improwizować, a więc tutaj mieliśmy przykład wielkiej improwizacji, no i niekiedy pewnie macie okazję też taką improwizację widzieć.
Tak więc od totalnych doświadczeń do totalnej improwizacji, ale to tylko Tarantino.
O, przepraszam.
Podwójne kliknięcie. No i słuchajcie, idziemy dalej, tak? Eee, Travolta dostaje bardzo dużo ekstra różnych zleceń od swojego szefa, tak? Albo ma kogoś zabić, albo ma zaopiekować się żoną. W każdym razie za każdym razem nie jest przygotowany, jest jeszcze gorzej, bo on w trakcie jeszcze ginie i to jeszcze z własną bronią. No i w kinie okej, Tarantino jest uznawany za geniusza, nieprzewidywalnego, ale geniusza kina.
No ale czy chcemy Tarantino jako szefa sprzedaży i obsługi klienta? E, jak działają e, szefowie Tarantino? Brak planu? E, straty w ludziach są wliczone już na początku, generalnie. E, nie mamy uwzględnionych potrzeb ani pracowników, ani klientów. Ma się dziać i ma być dobrze. Zobaczymy, co się wydarzy generalnie. No i na koniec wyniki mamy no generalnie słabe.
Bo słuchajcie, totalne doświadczenia to właśnie wspólny taniec głównych bohaterów. To chodzi wspólny taniec doradcy i klienta, tak? Mówimy sobie o tym, że to wy stajecie się tymi reżyserami i to wy tak prowadzicie działania i tak planujecie, jak chcecie obsługiwać swoich klientów od momentu pozyskania aż po sprzedaż, utrzymanie i rozwój, no żeby to się wszystko zakończyło happy endem, żeby wasz doradca nie przeżył tą podróż. Wraz z klientem oczywiście. I słuchajcie, z jednej strony to jest wspólny taniec, ale z drugiej strony sobie możemy powiedzieć, że totalne doświadczenia to też wspólna podróż klienta i doradcy. I w, spójrzcie na swoje procesy sprzedażowe jak na kino drogi. To znaczy tam akcja dzieje się w podróży, pełnej akcji. Jesteście, siedzicie w jednym samochodzie z klient i doradca, wasz doradca jest kierowcą, ale stają się takie momenty, gdy w, w pewnym momencie to klient chce przejąć kierownicę, tak? Albo, po, albo jechać na autopilocie, co to wcześniej powiedzieliśmy, działać zdalnie. Więc to jest tak, że e, od początku musimy się zastanowić, jak tą podróż zaprojektować, e, żeby i doradca czuł się komfortowo i miał odpowiednie narzędzia, żeby nie został w tych dziurawych skarpetach, tak jak Travolta, a klient trafił do celu wspólnie ze swoim doradcą.
Podróż klienta to podróż pełna akcji i reakcji. I e, często myślimy o tym, że zaczynamy obsługę klienta od momentu, kiedy on przychodzi do nas, wysyła nam maila, zapytanie, cokolwiek, co w jakiś sposób my już wiemy, że on potrzebuje jakiejś usługi, usługi leasingowej, finansowej, żeby sfinansować swoje skonkretyzowane już oczekiwania. Jednak badania i doświadczenia pokazują, że jest inaczej. Mamy coś takiego jak zerowy moment prawdy, zero moment of truth. Może już się z tym spotkaliście, już wiele, wiele lat temu zostało to zdefiniowane, ale czym to jest? Zerowym momentem prawdy jest moment, kiedy klient zaczyna, zdefiniuje sobie, mam potrzebę, chcę się przemieszczać. Mam potrzebę na przykład w momencie, kiedy potrzebuję leasingu samochodowego. I wtedy zaczyna szukać, szukać rozwiązań. Te rozwiązania mogą być zupełnie różne. On jeszcze nie wie, czy on będzie wynajmował samochód, czy on kupi używany, czy on kupi leasingowany, czy on będzie jeździł motocyklem, czy samochodem. Na zasadzie wie, że ma potrzebę. I ten zerowy moment prawdy jest początkiem jego podróży i tam już my powinniśmy zaopiekować jego potrzeby i oczekiwania. Potrzeby z budowaniem świadomości marki, potrzeby związane z budowaniem, żeby on mógł trafić w ogóle na naszą ofertę i się dowiedział, że jakieś rozwiązania dla niego mamy.
Podróż ma dużo, element, dużo momentów takich, w których klient podejmuje decyzję. Pierwszym momentem, kiedy podejmuje decyzję, jest to, że stwierdza, ok, to ja będę jeździł nowym samochodem i wyleasinguję go, e, ponieważ e, może będę, może będę, e, jeszcze nie wiem, ale może przedstawią mi dobrą ofertę, na którą będą mnie sta- będzie mnie stać. I to jest pierwszy moment prawdy, kiedy on decyduje się na rodzaj oferty i robi tak zwaną shortlistę albo jeszcze długą listę, ale generalnie ma portfolio firm, z których wybiera. Kolejnym momentem prawdy, gdzie podejmuje decyzję i może skręcić, może wysiąść z tej podróży, może zmienić, podjąć decyzję inną, a nie zarzucę, tym razem nie, w przyszłym roku będę się tym zajmował, albo nie spełniają te oferty moich oczekiwań. To jest drugi moment prawdy, kiedy on mówi, tak podpisuję umowę, tak decyduję się. Jak widzicie teraz na ten obraz, on już jest daleko w swojej podróży, on już cały czas jest w procesie zakupowym, a nie, to nie jest moment, kiedy on wsiada do samochodu. On już jedzie, tylko jeszcze nie swoim samochodem, ale w podróży naszej już jest. A dos- opiekując, po, po, opiekując potrzeby klienta, na czym nam zależy? Zależy nam na tym, żeby dojechał do Santa Monica i osiągnął tę, tą podróż marzeń. Ale czym jest to dla nas, dla klienta, że będzie miał super doświadczenia, przeprowadzimy go super przez ten proces, a dla nas, jako do, dla, dla firm, które dostarczają mu te doświadczenia i te usługi, jest to, żeby on nas na koniec rekomendował to, żebyśmy zaopiekowali, że jak on będzie chciał wrócić, to on wróci do nas, bo mu sprawiliśmy takie przeprowadziliśmy go przez takie doświadczenia, gdzie nie ma wątpliwości, że chce wrócić.
On będzie naszym ambasadorem, on będzie nas wszędzie reklamował i mówił, że jesteśmy super.
Ale jak patrzycie teraz właśnie, patrząc na tą drogę, ta droga jest pełna akcji i reakcji i w tej drodze jest dużo momentów, gdzie podejmujemy decyzje. Ale czy te decyzje podejmujemy sami? Czy ktoś ma na nie wpływ? Jedna podróż, ale wielu bohaterów. Klient z jednej strony ma doradcę, mówimy, to jest nasz, to jest twój opiekun, mówimy, że jest to, to że, że przypisujemy opiekuna do danego klienta. Jednak klient kontaktuje się z biurem księgowości finansowym, bo ma jakieś problemy, chce, kontaktuje się z, z call center, ponieważ ma akurat z botem, tak, że na zasadzie chce uzyskać odpowiedź tu i teraz, a niekoniecznie mówi, nie będę zawracał głowy doradcy, albo nie będę, uważa, że to nie jest, albo sam doradca go przekierowuje na inny kanał komunikacji.
Z botem.
I Jedna firma, a wiele spraw do załatwienia. Niekiedy my też fundujemy naszym klientom zmianę opiekuna i klient też musi być na to przygotowany. Żeby nie wysiadł nam z tego samochodu, żeby nie skręcił w jakąś inną drogę. I na koniec jest, klienci również nam potwierdzają, że oni przyjmują, że może coś iść nie tak w ich drodze. Może któryś kierowca bądź któraś osoba, która uczestniczy w tej podróży, może, nie wiem, nie mieć narzędzia, może nie być tu i teraz. Tylko organizacja ma być gotowa na to, żeby od razu załatwić tą sytuację, a nie żeby on się borykał z tym problemem. To jest to, że mamy przygotować go na ewentualne perturbacje po drodze, bo gumę złapać może każdy.
No i słuchajcie, jak już jedziemy dalej, no to tak naprawdę musimy sobie ustalić, sami widzieliście, że ta podróż jest długa, tak? Tak jak Route sześćdziesiąt sześć, tam się dużo rzeczy dzieje po drodze, no a my musimy się skoncentrować, wiedzieć w ogóle, za co płaci klient, tak? Czyli musimy się skoncentrować nad czym, co z perspektywy klienta jest istotne i ważne, bo nie jesteśmy, wiecie, w stanie na hypie przejechać całej trasy i wszędzie pobudzać naszego klienta, żeby wszystko było na bardzo wysokim poziomie, więc musimy wiedzieć, za co płaci klient i zbudować takie rozwiązania dla naszych doradców, dla sprzedawców, dla opiekunów, dla pracowników, żeby one odpowiadały na potrzeby klienta, tak? Żeby wasi pracownicy czuli się profesjonalni i wspierali w tej podróży klienta. Bo Total Experience to jest strategia działania. Działania, jak działać na doświadczeniach i klienta, i pracownika równolegle.
I mówiąc o tej strategii działania, mamy działa, w działaniu niezbędne jest i kogo musimy zaopiekować, to zaopiekować doświadczenia klienta, ale tak jak już po naszym wstępie możecie się spodziewać, istotne są doświadczenia pracownika. E, istotne są doświadczenia użytkownika, czyli wszystkich bezpośrednio interesariuszy, których mamy w procesie e, związanych z tym, że albo użytkują, albo wpływają bezpośrednio osoby, które wpływają bezpośrednio na proces obsługi klienta. Proces Total Experience to, to sposób działania, który pozwala na dostarczenie właśnie usług i produktów poprzez procesy, standardy, narzędzia, czy to digitalne, czy zautomatyzowane, ale takie, które są w obecnym trendzie i potrzebie i zaopiekowują obecne potrzeby, potrzeby klienta, czyli między innymi omnichannelowość, digitalizację, które są spersonalizowane. Technologia daje nam szansę na to, że możemy te procesy automatyzować i digitalizować, tak żeby one były najbardziej i najlepiej dostosowane do klienta.
No i słuchajcie, wracamy do Tarantino, bo mówimy, że nie ma C X-a bez E X-a, czyli nie ma doświadczeń klienta bez doświadczeń pracownika. E, dlaczego? Ponieważ oni bezpośrednio na siebie wpływają. Tak jak zobaczycie, mówiliśmy na początku, to jest ich, ten ich wspólny taniec, tak? To są, to są te interakcje, które między nimi się odbywają i jeżeli my nie wyposażymy doradcy w odpowiednie rozwiązania, narzędzia, on będzie musiał się nagimnastykować przy naszych klientach, tak jak przy Umie, to tak naprawdę nie wiemy, jak to się dalej potoczy i jakie wyniki. Nie będzie to zaplanowane, nie będzie zarządzane i pod kontrolą.
Proces, procesy obsługowe przenikają się bezpośrednio i tak jak widzicie, z jednej strony mamy proces obsługi klienta, który zaopiekowuje potrzeby klienta, a z drugiej strony doświadczenia pracownika. Góra tego wykresu przedstawia, można powiedzieć, to samo co i dół, tylko z innej perspektywy. Jak spojrzycie na proces zakupowy klienta, mamy poszukiwanie, ale my z perspektywy organizacji mamy budowanie świadomości. Klient wybiera, my mu oferujemy. Klient kupuje, a my mu sprzedajemy. Klient korzysta z usługi, a my go obsługujemy. Klient e, mówi, że będzie wracał i rekomendował, a my budujemy lojalność. Można powiedzieć, że to są małe niuanse i tylko nomenklatura, w jaki sposób, w jaki sposób nazywamy te rzeczy. Jednak cele, które ma organizacja i klient, na koniec mają jedną bramkę. Na koniec dążą do tego samego, żebyśmy dostarczyli klientowi najlepsze doświadczenia w kontekście i naszej usługi, i naszego procesu. I jak widzicie tutaj, one się przenikają. Oni, patrząc na doświadczenia, to nie jest tak, że klient idzie sobie swoją drogą i okej, ja będę kupował, bo mi firma zaoferowała taką i taką usługę w takim procesie. Oni wpływają bezpośrednio za każdym razem, czy będziemy dowiadywać się i mieć analizę potrzeb, gdzie klient potrzebuje odpowiedzi z naszej strony, żeby faktycznie wybrać naszą ofertę, czy on już dochodzi do, jest na, na, w momencie zakupu, czyli kontraktacji, a my mu sprzedajemy i w jaki sposób ten kawałek procesu za, za, zafundujemy klientowi. Czy on będzie właśnie zdigitalizowany, a może i nie, tak jak mówiłyście, może i nie chce zdigitalizowanego, bo mówi nie, ja chcę albo chcę się kontaktować w stu procentach w sposób analogowy, a nie komunikować się z klientem, skomunikować się z klientem w sposób taki, jak my mu to chcemy dostarczyć. Wysłuchanie tych potrzeb na każdym elemencie tego procesu jest istotne, żeby klient dostarczył, żeby, żeby dostarczyć klientowi do, takie doświadczenia, które, na które on oczekuje, a nie tylko nasz produkt czy usługę.
No i słuchajcie, mamy podróż pełną dobrych doświadczeń, znaczy chcemy docelowo, żeby i klient, i nasz doradca był pełen satysfakcji i zbudować tą lojalność, żeby ta podróż zakończyła się happy endem, no i żeby planowali kolejne podróże i kolejne transakcje razem. Więc jak to możemy wykorzystać w praktyce? Jak Total Experience możemy pokazać, jak przełożyć te potrzeby klienta na pewne rozwiązania w obszarach. I teraz wychodzimy od potrzeb do rozwiązań, tak? Czyli koncentrujemy się na tym, co chce klient, żeby wyposażyć naszych pracowników w odpowiednie rozwiązania w takich pięciu kluczowych obszarach. Czyli mówimy sobie, że klient chce być tym jedynym, chce, żeby był traktowany indywidualnie, chce, nie chce się powtarzać, tak? On jak się kontaktuje z jedną osobą, to ta wiedza w organizacji musi być nie w notesie. On chce mieć wpływ na to, jak to będzie przebiegało. On chce mieć wybór. No i chce wiedzieć i działać tu i teraz.
I patrząc na naszych klientów, mówiąc o tym, że chcę być tu, to chcę być tym jedynym, to zaprezentowane tutaj sylwetki osób mają bardzo dużo wspólnego. Rocznik czterdziesty ósmy, e, Wielka Brytania, zamożni, znani. E, jednak ich e, potrzeby względem obsługi, warto-, styl życia e, są diametralnie różne.
Styl życia,
I dopasowanie usługi do każdej naszej, do naszych, dla naszych klientów wymaga swoistego rodzaju segmentacji. Te segmentacje się dzieją w różnych momentach, w różny sposób odbywają się w organizacjach. Jednak segmentacja behawioralna, taka, która jest związana z nawykami, z zachowaniami, z potrzebami, z wartościami, które stoją i preferencjami tych osób, są jednym z najistotniejszych elementów w budowaniu pozytywnych doświadczeń tych klientów, bo tu już jesteśmy na tych, jakby wchodzimy w te momenty niuansów, mówiąc o doświadczeniach, że dostarczając tą samą usługę tej samej grupie, która jest w jakiś sposób demograficznie bądź geolokalizacyjnie skoncentrowana, bądź portfelowo, może już się okazać niewystarczająca.
preferencjami. No bo słuchajcie, mówimy o tym, że jest hiperpersonalizacja. To jak to mamy do każdego klienta podchodzić inaczej, mamy mieć milion procesów. To właśnie dlatego ta segmentacja behawioralna jest potrzebna, żeby sobie znaleźć te części wspólne w ramach tych grup, ale w kontekście właśnie ich zachowań, nie demografii i płci, bo to może być dla nas mylące w tym obszarze, tak? To w tym samym wieku mogą być zupełnie różne skrajne zwyczaje i przyzwyczajenia, tylko po to, żeby zbudować te profile klientów i po, tak je pogrupować i tak dostosować proces, czy to ma być proces short, bo oni są zdalni i wszystko chcą załatwić tu i teraz, czy może właśnie ten proces bardziej long term, gdzie musimy się zaopiekować tymi elementami edukacyjnymi, opieką. Zobaczcie, mamy Przedstawiliście badania, że ta rola doradcy jest ważna, ta asysta doradcy też jest ważna, ale są pewne odcinki w tej podróży, no, gdzie klient chce przycisnąć, tak? Nie, on ma prosty odcinek i on nie chce tam e, realizować e, działań z, przy, przy asyście doradcy, tylko on to spokojnie może zrobić sam z fotela, z domu. Więc po to nam też jest ta segmentacja behawioralna, żebyśmy dopracowali, dostosowali i procesy, i narzędzia do tego, z kim mamy do czynienia, czyli z kim zaczynamy współpracę, kto jest po tej drugiej stronie. No i jeżeli przygotujemy tak naszych sprzedawców, pracowników, żeby oni jeszcze przed wejściem do tego auta wspólnego i do tej wspólnej podróży wiedzieli, kto jest po drugiej stronie, to, to oni też zupełnie inaczej mogą się do tego przygotować. Kolejnym takim obszarem jest nie chcę się powtarzać, tak? I mamy ma, mnóstwo rozwiązań i pewnie też stoicie przed takimi dylematami, który z, z których z, z rozwiązań wybrać, tak? Ale na pewno to jest istotne, że klient nie chce kontaktować się z kolejną osobą, nawet z, z swoim opiekunem. On chce, żeby ta wiedza była w organizacji, żeby on nie za każdym razem się nie musiał powtarzać, wracać, żeby ten status jest istotny. No i to jest tak, że w zależności od tego, jakie działania sprzedażowe i gdzie prowadzicie, bo jeżeli na przykład koncentrujecie się na social media, no to na przykład takim rozwiązaniem jest C R M Nimble, gdzie e, pomaga i e, kontaktować się za pomocą właśnie social media, albo w, w ogóle programy typu Monday, gdzie one zupełnie szeroko podchodzą do tego i z jednej strony budują relacje, ale z drugiej strony też pomagają zarządzać projektami i wdrożeniami, więc e, to jest temat, który warto, na, na który warto zwrócić uwagę, żeby i wesprzeć, i zachować tą wiedzę w organizacji.
I tutaj też jest istotne to, że klient nie chce onboardować kolejnych członków zespołu organizacji. Te rozwiązania, które w jakiś sposób pozwalają digitalizować i cyfryzować tą wiedzę, która jest w, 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 w danym momencie w osobie, która obsługuje klienta, jest istotna, że w momencie, kiedy ktoś jest na urlopie, ktoś, nie wiem, zmienia pracę, zmienia team, to klient nie chce onboardować kolejnych członków zespołu. On uważa, że to organizacja go już zadbała o to onboardowanie, więc to nie chce się powtarzać, to jest nie chcę przypominać, jaki jest mój cel, po co ja tu przyszedłem, co ja już wiem, kim ja jestem.
Kim ja jestem? No przecież oni ze mną współpracują, wiedzą o mnie.
Tak, że to jest bardzo...
Jak ja mam im zaufać, jak mnie nie znają?
Tak. A więc rozwiązań, tak jak tutaj już Paulina powiedziała, na rynku jest sporo, jednak jest to wyzwaniem, żeby zespoły działały w ramach jednych rozwiązań cyfrowych.
I idąc dalej, klient chce mieć wpływ. Jedno, jednym elementem, w którym klienci coraz częściej wiedzą, że mogą mieć wpływ, to jest współtworzenie rozwiązań i usług i produktów. Coraz więcej świadomych organizacji, tak jak wiemy, pracujecie w ramach badań, w których zapraszacie klientów do współtworzenia, czy to ścieżki obsługowej, czy to procesów, które są związane z projektowaniem polis, z projektowaniem samych <clears throat> kontraktów, żeby były one zrozumiałe, tak żeby to faktycznie ten głos klienta w jakiś sposób był uwzględniony, a nie my zza biurka stwierdzimy, że to będzie dobre dla klienta. I po badaniach tegorocznych również mieliśmy, mieliśmy takie doświadczenie, że klienci powiedzieli wprost, to jest element, który z jednej strony mamy wpływ, a z drugiej strony czujemy się docenieni, że ktoś nas się pyta o zdanie. Jak ma to wyglądać? Drugi moment, gdzie chce mieć wpływ klient, gdzie może mieć wpływ i co obserwujemy na rynku i co wpływa też, ma bardzo duże przełożenie na, na sprzedaż, To, to są opinie. Opinie, ale nie opinie wystawiane i nie opinie zbierane, takie, które są w jakiś sposób moderowane, tylko faktycznie opinie, które możemy zauważyć, czy, czy to tutaj Trustpilot jest takim narzędziem, który, które możemy się spotkać od znanego lekarza po różne inne rozwiązania, gdzie weryfikujemy faktycznie, czy dana osoba, czy dany specjalista, czy dany ekspert jest wart zaufania, ponieważ już nie wystarczy marka. Teraz badamy też i czy dana osoba, która obsługuje, jest warta zaufania, czy ja mam iść do tej placówki, czy ja mam iść do innej placówki, na przykład bankowej bądź leasingowej. I tutaj przykładem jest też mm, y, wizytówki Google My Business, które są, y, można by wydawać się, że no to tylko wizytówka na, na Google'ach, gdzie tylko nawiguję i daję kon-, dane kontaktowe, ale okazuje się, że w modelu doradczym, który wy bezpośrednio w większości bez, reprezentujecie, jeżeli chodzi o waszą branżę, jest to bardzo istotne, gdzie jest zweryfikowana dana placówka, dany konsultant, który obsługuje również i jest to skarbnicą wiedzy dla klienta, którzy sprawdzają, czy warto, czy nie warto.
Bo często nam wychodzi, słuchajcie, w procesach takich badawczych, jak prowadzimy szczególnie dla branży właśnie finansowej, że klient kupuje trzy razy. Musi kupić markę, musi kupić jeszcze doradcę, no i jeszcze ofertę wybrać. Więc tych decyzji do podjęcia, to co powiedzieliśmy w podróży, jest bardzo dużo. Ale idziemy dalej, ostatnie sekundy. Chcę mieć wybór i to też wam jest korelacja z waszymi wynikami. To znaczy klient chce się komunikować kanałami komunikacji, które dla niego są wygodne, preferowane, tak? A z drugiej strony, jak ma to ogarnąć, jak, jak to ma ogarnąć nasz zespół? Raz pisze do mnie maila, raz pisze na czacie, innym razem na Messengerze. I są takie rozwiązania, które centralizują, strumieniują tą komunikację, czyli tak naprawdę po drugiej stronie pracownik, doradca, sprzedawca ma w jednym miejscu prowadzoną całą, podsumowaną całą korespondencję i całą komunikację z klientem, że nie musi pamiętać co, gdzie, z kim ustalał. Więc to jest takie ułatwienie, patrząc na doświadczenia właśnie naszych pracowników.
I ostatnie slajdy. Wiedzieć, działać tu i teraz. Klient chce mieć status tu i teraz, tak, tak zwany status on demand, teraz. On chce móc sprawdzić, móc to sprawdzić sam, móc dostać tą informację też od swojego, czy od doradcy, czy od opiekuna, czy od osoby, którą się kontaktuje i chce mieć na to wpływ. Z jednej strony są to, i tutaj też pokazujemy narzędzia, które w jakiś sposób dostarczają też takie rozwiązania, gdzie klienci mogą być i statusować się od zapytania bota o czwartej nad ranem, czy ja jestem faktycznie umówiony na tą wizytę i proszę mi sprawdzić, po rozwiązania, które wpływają też na to, że może ten status być wewnętrznie sprawdzany.
No i słuchajcie, bo z jednej strony mówimy, że słuchamy głosu klienta, słuchamy głosu pracownika, żeby go wesprzeć w tych procesach biznesowych, ale mówimy o tym, że i satysfakcja, chodzi nam o satysfakcję, lojalność nie tylko klienta, ale również właśnie naszych pracowników, tak, żeby uzyskać ten efekt synergii, żeby te przenikające się doświadczenia budowały, budowały naszą wartość, wartość naszej marki.
Tak, pożądaną markę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.